Więc panie radny, co się dziś wydarzyło na sesji? Czy to może wskazywać na to, że pan prezydent Becker traci większość?
Ja myślę, że to jest wniosek zbyt daleko idący, aczkolwiek widać, że radni coraz bardziej krytycznie oceniają to, co się w mieście dzieje. Też pewnie swoje robi sam stosunek prezydenta do własnych radnych, bo nie ukrywajmy, że z czegoś pewnie to, że dzisiaj taki, a nie inny wynik tego głosowania jest, pewnie z czegoś to wynika.
Właśnie, co się stało na sesji? Jakie uchwały nie przeszły?
Nie przeszła uchwała dotycząca wieloletniej prognozy finansowej oraz zmiany w budżecie miasta. Są to uchwały oczywiście kluczowe dla funkcjonowania gminy, jednak zmiany zaproponowane przez prezydenta, szczególnie sprawa miejsc w żłobkach w przedszkolu miejskim nr 11 oraz to, że w przypadku ulicy Zielonej zdecydowano o podniesieniu budżetu tego zadania o milion złotych, nie organizując drugiego przetargu. Uznaliśmy jako radni, jako opozycja, ale też kilku radnych koalicyjnych uznało, że te zmiany nie są korzystne i dlatego te dwie uchwały nie zostały podjęte.
Właśnie jacy radni, którzy do tej pory wspierali działania pana prezydenta, się wyłamali z tej większości?
Może ci radni sami powinni o tym powiedzieć, bo jednak my przede wszystkim staramy się zawsze patrzeć na to, jak my głosujemy, jak my popieramy działania pana prezydenta. No, wynik głosowania był taki, a nie inny. Zabrakło kilku głosów. Z tego, co widziałem, to chyba prezydent stracił w przypadku tych dwóch uchwał poparcie radnego Grudnioka. I nie wiem, czy radny Bawej też głosował, bo nie zwróciłem uwagi. W każdym razie wynik głosowania był taki, że obie uchwały nie zostały podjęte.